Dzień dobry, witam wszystkich na targu w Ostrowcu Świętokrzyskim. Dzisiaj czwartek, przedświąteczny czas, a tu mamy takie rodzynki, brodawczaki.
Mój dobytek?
Dwie pary, dwie pary, dwie pary. Para czerwonych i para czarnych.
Czy ostrzę się?
Za wszystkie 200 zł, czyli po 50 zł sztuka.
Nie, to jest do sprzedania. Ja to żem przeszedł na te krymki, newki i białogłówki.
Nie.
To i
Będę na internecie, kurwa, twoje gołębie.
Ta
No dobrze, no.
pocztowe po ile?
15 zł się ceni, no.
15 zł. To są dwa samce, to na pewno. Ten jarząbaty też.
Chyba, nie wiem, chyba jedno to będzie to chyba.
Ten jarząbaty samiec i siwy samiec, a ten jarząbaty z boku.
To tamten też samiec na pewno.
To trzech samców.
Tamten, ten ostatni, to też samiec.
Tak, tak.
To myślałem, że samica, ja zaraz, że samiec jest, no to trzech samców.
Nie, nie, samiec, samiec. A wiszwanczyk?
Wyświat samiec też.
On jest tańszy?
Proszę?
Tańszy?
No też 15 zł.
A kremeczek, bo to jest pojedynczy egzemplarz.
No po 15 zł to ceni się, a w Budapeszcie trzy dychy ceni, a ile to do to.
A Budapeszty? No tak, a tam jest jeszcze ten, bocianka, czy bocian jest?
Bocian, bocian. A to jest 15 zł jeden. Ceni się tyle, a ja będzie kupował, to no powiesz tyle, to wiesz jak to jest, nie?
No tak.
No, a tak to jak no to będzie brał.
Siedzi w domu i pilnuje, żeby jastrząb nie polatał.
To białe pocztowe na ciemnych oczkach.
Słabo przyjdzie.
Jak jastrząb nie złapie, to kuna złapie.
Po 20 zł sztuka.
U mnie prędzej jastrząb. A, pod lasem.
U mnie jedno nie weszło, tak Rysiu, jedno mi nie weszło, nie domknąłem tyle.
Człowieku trafi wszędzie.
Tak mówię, to ono tam wejdzie.
Młoda z tego roku.
20 zł taka samiczka z tych boków.
Równa, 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 ładna.
Piękna, piękna, piękna. Równiutka, no.
Młoda z tego roku.
Ktoś będzie zainteresowany, to pan jest każdy czwartek tu w Ostrowcu?
Prawie.
Prawie. No, ale ma pan z tych i pasowałoby jeszcze z tych orlików pokazać coś fajnego.
Orlików to mam w domu dużo.
Dużo. To a jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o
10 zł, 20 zł.
10 zł, 20 zł za takiego?
Burek bordowy, kolorowy.
Ten jest, ile ma w przerzutkach? 2 na 2, tak?
2 na 2 bordowy, kolorowy.
Ile taki bordowy?
20 zł.
20 zł taki orlik wysokolotny.
Bordowy ładny.
Ładny, ładny. Ta, on w górze się pięknie prezentuje, nie? Jak lata.
Kolor ładny.
Kolor też superowy. To w domu jest więcej, tak?
Bok ładny w domu jest, więc więcej w klatkę nie można było wziąć.
No tak, rozumiem. Dziękuję ślicznie. Pocztowe po dychu. Ten fajny kolor 20 zł. Taki jakby w żółte wpada.
Tu jest Mulemans dwie dychy i tygrys dwie dychy. Pozostałe po dychu. Kremeczek 15 zł. Pawik dwie dychy. Kurki po 15. A tu po 20 zł. To taka winereczka 20 zł. To są jeszcze nie widać. Tu mamy takiego Lubliniaka 200, 211, tak?
Tak.
211. Dalej, 23 rok, numer 90 24 9024.
23 rok. 24. 4, tak.
Taki nakrapiany, a teraz go przodem.
No.
Taki 10 zł tylko samczyk. W Ostrowcu taki gołąbek.
I żywy, żywy widać.
Żywy, no żywy, nie ma sprawy. No, dziękuję ślicznie.
Żywy.
Także sobotę Starachowice, niedziela Bodzentyn.
No.
Także życzenia złożymy następnego razu. Dziękuję, do usłyszenia, do następnego targu w Ostrowcu.